Cześć i witaj w tym tygodniu. Dzisiaj zobaczysz, jak możesz hostować swoją własną aplikację webową używając hostingu python anywhere kropka com. To jest hosting, który jest bezpłatny. No, oczywiście są też wersje płatne, które mają więcej możliwości, ale do wielu zastosowań wystarczy ten bezpłatny hosting. Dodatkowy plus jest taki, że to narzędzie jest naprawdę, naprawdę ekstremalnie, ekstremalnie proste, więc ym, świetne narzędzie na start. Ja nie jestem w żaden sposób powiązany z tym narzędziem, więc nie mam żadnych korzyści z rekomendowania go, ale po prostu jest tak proste, że koniecznie musisz zobaczyć, jak możesz korzystać z niego. W tym tygodniu weźmiemy filmik, czy właściwie kod z poprzedniego tygodnia, bo w poprzednim tygodniu napisaliśmy aplikację, która zliczała nam, ile razy ktoś wszedł pod dany adres, po to, żeby mieć właśnie takie informacje statystyczne. One mogą się przydać do różnych rzeczy. Zerknij na poprzedni film, właśnie ten sprzed tygodnia, jeśli chcesz zobaczyć, jak dokładnie napisać taką aplikację, używając Flaska i napisać ją dosłownie w jakieś piętnaście linii kodu. Bardzo fajna aplikacja. Dzisiaj zobaczymy, jak możemy tą aplikację uruchomić na python anywhere kropka com, ale tak naprawdę to, co zobaczysz dzisiaj, jest bardzo uniwersalne i w ten sam sposób możesz równie dobrze uruchomić inne aplikacje webowe, zarówno te napisane we Flasku, jak i korzystając z innych, em, frameworków webowych, takich jak chociażby Django. Zerknijmy w takim razie na ekran. Pierwsza sprawa to jest to, że trzeba założyć konto na pythonanywhere. Tego już nie będę pokazywać, jak to się robi, bo to jest po prostu wypełnienie formularza. Możesz użyć konta na Google, jeśli nie chcesz podawać nazwy użytkownika i hasła. Możesz po prostu podać nazwę użytkownika, hasło, wybrać i po prostu potwierdzić adres mailowy. I to jest generalnie dashboard, czyli widok, który widzisz po zalogowaniu się do właśnie pythonanywhere. I teraz to, co nas interesuje, to jest zakładka web, dlatego że to tutaj tworzy się właśnie aplikacje webowe. Tak więc klikamy tutaj i w wersji bezpłatnej możesz mieć jedną aplikację webową. Jeżeli chcesz mieć więcej, no to trzeba zapłacić, ale i tak jak tylko chcesz mieć jedną, no to można mieć to zupełnie bezpłatnie. Więc klikamy tutaj, żeby dodać nową aplikację webową. I teraz tutaj jest informacja, że Twoja strona będzie działać właśnie pod takim adresem, czyli nie pod naszą własną domeną, bo możemy jeszcze podpiąć tą aplikację webową pod własną domenę, na przykład wykupić domenę moja domena kropka p l i wtedy ta aplikacja działa właśnie pod taką domeną. Tylko wtedy trzeba kupić taką domenę, potem to ją skonfigurować, żeby ona korzystała z pythonanywhere. Jest z tym trochę roboty, do tego trzeba już korzystać wtedy z płatnego konta pythonanywhere, więc my tego tutaj nie robimy. My za to dostaniemy bezpłatną domenę, która jest pod domeną pythonanywhere. Ona no, jest po prostu taka, jaka jest nazwa użytkownika.
I to jest zupełnie wystarczające w przypadku tej naszej aplikacji webowej, bo ona i tak tylko przekierowuje użytkownika do tego docelowego adresu, do którego chcemy przekierować użytkownika. W takim razie klikamy tutaj Next i tutaj wybieramy pewien szablon, z którego skorzystamy, bo możemy skorzystać z manualnej konfiguracji ręcznej i wtedy sobie wszystko ręcznie poustawiać tak, jak chcemy, ale dużo łatwiej skorzystać z gotowego szablonu. I ponieważ nasza aplikacja korzysta z Flaska, to klikamy po prostu Flask. Kolejny wybór, który mamy, to jest to, z jakiej wersji Pythona chcemy korzystać. Zazwyczaj chcemy z tej najnowszej, więc wybieramy trzy dziewięć. W większości w ogóle sytuacji to jest tak, że tak naprawdę nie ma znaczenia ta wersja, bo jeśli twoja aplikacja działa pod na przykład trzy dziewięć, to jest bardzo duża szansa, że będzie działać też na przykład pod trzy sześć. Chyba że korzystasz z jakichś zupełnie nowych funkcjonalności, których nie było w trzy sześć, albo korzystasz z bibliotek, które już nie wspierają trzy sześć, to wtedy może się pojawić taka sytuacja, ale jeśli mamy tak prostą aplikację jak ta nasza, no to to jest mało prawdopodobne. Więc wybieramy. No i tak naprawdę tutaj określamy jeszcze, jak będzie się nazywać ten plik, w którym będzie się znajdować nasza aplikacja. On tutaj proponuje pewną ścieżkę i on automatycznie za nas stworzy ten plik. Więc zostawmy to tak, jak jest i klikamy Next. Musimy teraz chwilkę poczekać. To trwa dosłownie kilka sekund. No i mamy, mamy naszą aplikację. I tutaj jest kilka przycisków, kilka też informacji. Mm, Najważniejsze, co, co jest dla nas, to jest to, gdzie jest w ogóle kod tej aplikacji. I on nam mówi, że kod źródłowy jest właśnie w tym katalogu, więc możemy sobie pójść do tego katalogu, klikamy tutaj. No i tu mamy w tym momencie przeglądarkę plików, które są w tym hostingu. No bo pamiętajmy, że hosting to jest po prostu osobny komputer, który jest gdzieś tam w internecie, więc on ma własny system plików, czyli własne, własny, nazwijmy to dysk twardy i tam są pliki. Jest nasza aplikacja flask app kropka py, więc otwieramy ją. I jak ją otworzymy, to tak wygląda właśnie ta aplikacja. On stworzył pewien domyślny szablon. My zastąpimy to tą naszą aplikacją, którą napisaliśmy tydzień temu i w tym momencie wkleję właśnie kod. I mamy nasz kod. Jedna tylko rzecz, że tydzień temu używaliśmy app kropka run i tutaj musimy koniecznie z tego zrezygnować, bo on sam już potrafi uruchomić tą aplikację i my tego nie musimy robić. Więc mamy to, zapisujemy to używając save. No i musimy jeszcze zrestartować ten serwer, który tam działa pod spodem, tak żeby on zaciągnął ten nowy plik, te zmiany, które tutaj wprowadziliśmy. I w tym celu klikamy właśnie ten przycisk. Tutaj. To może też chwilkę potrwać. My w tym momencie możemy sobie już opuścić, o, już w tym momencie skończył, tak? Ale w międzyczasie nawet jakby on tam mielił sobie, to możemy już opuścić, na przykład przejść gdzieś indziej. My w tym momencie właśnie klikniemy tutaj, jesteśmy w dashboardzie, przechodzimy z powrotem do web.
Bo gdzie będą się pojawiać te informacje o tym, ile razy ktoś kliknął ten nasz link, no te informacje na razie zrobiliśmy tak, że one są po prostu printowane. I jak to uruchamialiśmy lokalnie, to to wszystko się pojawiało w terminalu. No ale jak korzystamy z PythonAnywhere, to gdzie to się teraz pojawia? To teraz pojawia się nam, jak zjedziemy w dół, to mamy też coś takiego jak log files. Po prostu wszystko to, co wcześniej było w terminalu, teraz będzie w tak zwanych plikach, w logach tak zwanych, czyli plikach po prostu no, z logami. I mamy też server log, więc klikamy tutaj i to jest po prostu ten goły plik. Tu są też rzeczy, które się działy wcześniej i mamy tą naszą aplikację, ona gdzieś tutaj wystartowała. Tutaj są też inne logi, te generowane przez Flaska i też nie tylko. I będą też te nasze logi, na przykład tu już jest counter równa się jeden. To było, no to było jakiś czas temu. Więc teraz, żeby przetestować, że to działa, to po prostu wchodzimy, już nie podajemy adresu tam sto dwadzieścia siedem zero zero jeden pięć tysięcy, tak jak to robiliśmy tydzień temu, tylko teraz rzeczywiście podajemy link do tego, do tej naszej aplikacji, czyli chrismedrela kropka pythonanywhere kropka com. Wciskamy Enter i w tym momencie zauważ, że faktycznie przekierował nas na ten adres, który podaliśmy. A jak popatrzymy w logach, to sprawdźmy, czy jak odświeżymy, o właśnie teraz odświeżyłem, to zauważ, że rzeczywiście pojawiło się tutaj counter równa się dwa. Czyli rzeczywiście zliczył, jak często wchodzono właśnie pod ten adres. Oczywiście można teraz powiedzieć, no dobrze, ale równie dobrze można sobie popatrzeć na liczbę odsłonięć na YouTubie. Tak, ale jeżeli Cię interesuje, ile razy ludzie klikają konkretny link, który tu umieszczasz na przykład tylko na Facebooku, to chcesz wiedzieć, ile razy ludzie weszli na Twój filmik właśnie z Facebooka. I coś takiego też właśnie zrobiliśmy, że z tydzień temu zrobiłem coś takiego, że jak mamy po prostu mój profil, halo, halo, proszę mój profil załadować, o, jest mój profil, to jest też post, który opublikowałem, hej ludki, opublikowałem fajny filmik o Pythonie i tu jest link. I to nie jest link do YouTube'a, tylko link właśnie do tego, do tej aplikacji webowej. No i w momencie, gdy ktoś kliknie ten link, to zliczy, nasza aplikacja zliczy to kliknięcie i od razu przekieruje właśnie na YouTube'a. Więc z punktu widzenia kogoś, kto korzysta z tego linka, to dla niego to jest transparentne, nic specjalnego się nie dzieje, po prostu, po prostu od razu ładuje się YouTube, ale my mamy tą dodatkową informację. Więc jak widać, bardzo przydatna rzecz. Jak widzisz, załadowanie aplikacji webowej właśnie w PythonAnywhere jest naprawdę, naprawdę proste. I tak samo możesz załadować także inne aplikacje, także te napisane we Flasku albo w ogóle napisane w innych frameworkach, takich jak chociażby na przykład Django. Więc bardzo Ci polecam, tym bardziej, że jest to narzędzie darmowe.
Przynajmniej do pewnego momentu, tak? Ale jak widać, aplikację webową jedną za darmo się da zrobić. Plus do tego naprawdę jest to proste w użyciu. To jest zrobione tak, żeby to było jak najprostsze. Dzięki temu jest to po prostu szybkie w użyciu, tak? Nie trzeba jakoś szczególnie tego konfigurować. Mega, mega polecam. Może nie stawiałbym na tym jakichś gigantycznych aplikacji, Netflixa i tak dalej, ale do domowych zastosowań, czy nawet gdzieś do komercyjnych, gdzie tworzymy jakąś małą aplikację, albo może tworzymy prototyp, to jak najbardziej to narzędzie się świetnie tutaj sprawdzi. I to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że się podobało. Polajkuj, skomentuj, zadaj pytanie, jeśli masz jakieś pytania i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.